Jakiś czas temu firma DxO pokazała piątą już wersję swojego świetnego edytora zdjęć Photolab, a więc dxo Photolab 5. To jest bardzo ciekawy program, który się wyróżnia pod kilkoma względami. Postanowiłem go sobie potestować, ściągnąłem demo i potestowałem. I mogę się z Wami teraz podzielić pewnymi rzeczami, które mi się podobają, a także tymi, które mi się nie podobają. Zacznę od tych, które mi się nie podobają, a na końcu wyciągniemy wnioski i spróbujemy zrobić kilka słów podsumowania. No więc jesteśmy już w programie dxo Photolab 5 i pierwszą rzeczą, która mi się nie podoba, jest to, że zdjęcie otwiera się już w pewien sposób obrobione, niejako wywołane. Nie otwiera się na płasko jak w innych fotoedytorach, tylko właśnie DxO już proponuje pewną wersję obróbki tego zdjęcia. Jeżeli chcecie zobaczyć, jaka jest różnica pomiędzy RAW-em, podkreślam RAW-em, otwartym w DxO, a w SilkyPix, to popatrzcie. I że niby nie ma dużej różnicy. Tak, dlatego że ja to zdjęcie już troszeczkę obrobiłem w taki sposób, żeby się zbliżyć maksymalnie do tego, co proponuje DxO, ale zobaczcie, jak naprawdę otwiera to SilkyPix. No właśnie, i teraz porównamy sobie z tym, co proponuje DxO. SilkyPix, DxO. Różnica jest duża, prawda? Wszelako w SilkyPixie przy pomocy kilku prostych ruchów można się bardzo zbliżyć do tego, co proponuje DxO, a jak to się robi, to Wam pokażę potem. Kolejną rzeczą, która mi się nie podoba, jest sposób, w jaki DxO koryguje winietę. Zobaczcie, w ogóle włącza się, gdy otwieramy sobie zdjęcie, domyślnie zawsze włącza się korekcja winiety, tutaj, a także coś, co się nazywa DxO Smart Lighting. To jest generalnie fajna funkcja, natomiast no nie zawsze jej stosowanie ma sens i dlaczego ona się włącza jako domyślna, nie bardzo rozumiem. Także tak naprawdę najlepiej jest tuż po otwarciu zdjęcia wyłączyć i Smart Lighting, tutaj bardzo niewielkie korekty akurat wprowadził, ale jego działanie pokażę Wam przy innych zdjęciach. Natomiast to, w jaki sposób działa winieta, no właśnie tutaj może też nie jest specjalnie widoczne. Użyję zaraz do tego innego zdjęcia, niemniej sposób, w jaki korekcja winietowania działa, mi się po prostu nie podoba. Popatrzcie na tym zdjęciu. Teraz jest z włączoną winietą, a teraz bez. I zobaczcie, jak duża to jest różnica. Włączona winieta, zobaczcie, jak nieładne są rozświetlone brzegi kadru. Wyłączona. I dużo lepiej od razu, prawda? Jeszcze raz włączona.
No mnie to po prostu razi w oczy, a tak od razu lepiej. DxO Smart Lighting wyłączymy sobie, proszę bardzo, tutaj też wprowadził stosunkowo niewielkie zmiany, po prostu troszkę wyrównał te światła i czasami to robi naprawdę dobrą robotę. Niemniej jednak dlaczego włącza się jako domyślne, to nie wiem, nie rozumiem i moim zdaniem tak być nie powinno. Kolejna rzecz, której nie lubię w tym programie, mały i nieprecyzyjny panel krzywych tonalnych. Oczywiście nie oznacza to, że nie można sobie nim skutecznie podziałać. Można, bo to nie jest tak, że to się do niczego nie nadaje. Niemniej w porównaniu do tego, co proponuje nam SilkyPix, tutaj jestem nieco rozczarowany. Troszkę dziwne też jest, jak dla mnie, działanie panelu Selective Tone, czyli jest to ten panel, gdzie możemy sobie regulować światła, tony średnie, cienie oraz czernie. To działa po prostu trochę inaczej. Trochę mnie zaskoczył zakres działania suwaka Highlights. Zobaczcie, że gdy ruszamy highlightsami, to nam się ściemnia całe zdjęcie i to w taki sposób, że robi się po prostu matowe. Potem Wam pokażę, że to się też w niektórych sytuacjach sprawdza, niemniej jednak uważam, że zakres działania, zakres kalibrowania tego suwaka Highlight jest chyba trochę za szeroki. Tu sobie wyrównamy, ale pokażę Wam na przykładzie tego zdjęcia. Zobaczcie. Jeżeli powiedzmy chcielibyśmy sobie troszeczkę odzyskać to niebo, które tutaj jest troszeczkę może za jasne, to bardzo proszę, ruszamy sobie highlightsami i ono się ładnie odzyskuje, prawda? Tylko że no właśnie reszta zdjęcia też jest ciemniejsza i traci na wyrazistości. Do pewnego stopnia można to wyrównać przy pomocy suwaka Midtones, czyli podciągamy sobie średnie i to nie wygląda źle, prawda? Ale z drugiej strony, jeżeli sobie porównamy przed i po, trochę brakuje mi takiego układu świateł tutaj na twarzy, który wolałbym, żeby był w większym stopniu zachowany, a suwak Midtones, no nie do końca to jednak odzyskuje. Prawda? Jeszcze raz przed i po. Także działanie właśnie tego panelu Selective Tone jest dla mnie takie trochę egzotyczne. Uważam, że mogłoby być lepiej skalibrowane, no ale zresetujemy sobie i przejdziemy jeszcze do kolejnej rzeczy, która nie bardzo mi się podoba. Otóż chodzi o sekcję Local Adjustments. Jest ona trochę mało intuicyjna, jeżeli chodzi o używanie. Trzeba się zapoznać z tym, jak to działa i troszkę się do tego przyzwyczaić. No ale mamy tutaj do dyspozycji dość typowe narzędzia, czyli pędzel, filtr gradientowy, coś, co się nazywa Control Points, jest też coś, co się nazywa Control Line, automaskowanie, mamy oczywiście też mysz, możemy sobie włączyć dodanie nowej maski. Natomiast to, co ja dość często używam w mojej obróbce, to jest po prostu filtr kołowy. I bardzo proszę, właściwie Control Point działa jak filtr kołowy. Możemy sobie powiększyć jego rozmiar.
Zmienić też umiejscowienie. Natomiast nie podoba mi się to, że nie możemy zmienić jego kształtu. Ja często zmieniam kształt na przykład na owalny, jeżeli chcę doświetlić tylko twarz i powiedzmy tutaj delikatnie. W Silky Pix robi się to bez problemu, jest to tam rozwiązane w sposób bardzo wygodny, a tutaj takiej funkcji nie znalazłem i chyba jej nie ma. Nie możemy też kontrolować stopnia zanikania zmian, które wprowadzimy. One są najbardziej widoczne w centrum, im bardziej do brzegu, tym są słabsze. Niemniej jednak intensywność czy też charakterystyka tego zanikania mogłaby być regulowana. Tak też jest chociażby we wspomnianym Silky Pixie, a tutaj takiej funkcji nie ma. Poza tym nie podoba mi się, że suwaczki, które tutaj widzimy, są za małe i przez to są bardzo nieprecyzyjne. Nie da się właściwie wprowadzić bardzo małych zmian typu 0,1 czy 0,2. Zobaczcie, ja robię naprawdę małe ruchy. Jak się dwa razy kliknie, to się kasuje wskazanie, kasuje się wartość. Ledwo kliknąłem, już mamy 0,16. Teraz przy kolejnym ruchu już jest 0,24. Teraz troszeczkę większy ruch mi się zrobi od razu 0,64. To jest zbyt mała precyzja jak na mój gust. Wolałbym mieć naprawdę większe możliwości odnośnie precyzji. No niestety nie możemy na to liczyć. Zresztą sposób, w jaki się rozjaśnia, zobaczcie, ten obszar też nie jest jakiś specjalnie fajny. To jest, no robi się jaśniej, ale jednocześnie bardzo traci na kontraście. Można to wyrównać kontrastem, prawda? Ale no robią się też jakieś inne rzeczy, które niekoniecznie są pożądane. Tutaj co mamy jeszcze? Mamy jeszcze mikrokontrast, clear view. To jest takie dosyć, dosyć ciekawa funkcja w DxO, ale omówienie jej zostawię już na inną okazję. Mamy też tutaj ten panel Selective Tones, czyli Highlights, Midtones, Shadows i Blacks. Możemy sobie regulować i to jest akurat na plus. Możemy sobie też regulować balans bieli, zmieniać kolorystykę. Jak widzicie, tu jest hue, tu mamy tintę. Tutaj jeszcze mamy możliwości regulowania ostrości i nieostrości. Przy okazji sposób, w jaki DxO generuje te nieostrości, nie podoba mi się za bardzo. Odwróciliśmy sobie maskę w tej chwili, także mamy nieostrości poza naszym kołem, ale to nie jest taka jakość moim zdaniem, której można byłoby się spodziewać po naprawdę dobrym edytorze zdjęć, jakim ogólnie jest DxO. Blur mi się nie podoba. Za to kasuje się te wszystkie maski i filtry w sposób bardzo prosty. Wystarczy kliknąć na środek, zrobić delete i już maski nie ma. No ale dość już marudzenia, przejdźmy teraz do tych rzeczy, które mi się akurat podobają. Więc wyłączamy sobie Local Adjustments, przechodzimy do normalnego trybu. No i jak wspomniałem wcześniej, zdjęcia pokazują się już w pewien sposób obrobione.
I wcześniej mówiłem o tym jako swego rodzaju wadzie, niedogodności, ale jednocześnie jest to też zaleta, ponieważ w większości przypadków są one obrobione wstępnie dość ładnie i stanowi to dobry punkt wyjścia, co w wielu przypadkach może przyspieszać pracę. A więc to jest taka, powiedzmy sobie, cecha, która może być postrzegana zarówno in minus, jak i też in plus. A przy tej okazji pokażę Wam jeszcze, co należy zrobić w Silky Pix, żeby upodobnić ten obraz do tego, co nam proponuje już na wejściu, już przy otwarciu DxO. A więc bardzo proszę, wchodzimy sobie w profile kolorystyczne, zmieniamy z Natural na Photo Style Camera Color i zwróćcie uwagę, już jesteśmy tym jednym kliknięciem dużo bliżej względem tego, co proponuje nam dxo Photolab 5. Ale to nie wszystko. Idziemy w kontrast. Troszeczkę go zwiększamy do poziomu 1,60. Odrobinkę cofamy ekspozycję o 0,3, natomiast kontrast center ustawiamy na 0,33. Zwróćcie uwagę, jak jesteśmy blisko, jeżeli chodzi o sposób układania się świateł oraz też ogólną kolorystykę. Ale to jeszcze nie wszystko. Trzeba dodać troszeczkę saturacji. Zazwyczaj gdzieś do tego poziomu może tego wystarczy. Jesteśmy bliżej? Jesteśmy bliżej? Ale pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. W sumie nie wiem, czy mi się to podoba, czy mi się to nie podoba. Niemniej jest to trochę dziwne. Popatrzcie sobie na wartość temperatury barwowej. W Silky Pixie mamy 4747, tak pokazuje, a w Photolabie 4906. No czyli powiedzmy, że wyrównamy tam do 4906. No, 4900 zrobimy. Jesteśmy bliżej? No, jesteśmy bliżej. Jest już całkiem blisko. Myślę, że możemy się odrobinę cofnąć z saturacją. Może gdzieś do takiego poziomu. Może odrobinę cofniemy jeszcze kontrast. Nie jest to dokładnie to samo, ale jest bardzo blisko. A przypomnę, że Silky Pix pokazuje nam naszego rawa właśnie tak. A więc, żeby osiągnąć taki efekt całkiem przyjemny dla oka, jaki od razu na wejściu proponuje DxO, to w Silky Pixie musimy wykonać jednak trochę pracy i trochę ruchów. A więc czy DxO może przyspieszyć pracę? Może, zdecydowanie może i tutaj należy to uznać za zaletę.
Kolejna rzecz, która mi się bardzo podoba i która jest właściwie bezkonkurencyjna, aczkolwiek głębsze omówienie tego zostawię na inny film, odszumianie DxO Denoising Technologies. Ono jest najlepsze na rynku i robi rzeczy wręcz niesamowite i wydawałoby się magiczne. Odszumianie jest po prostu genialne i kapitalne i jestem jego wielkim fanem. Kolejny plus. Duże możliwości w zakresie odzyskiwania świateł. I znowu pewna cecha, która w tym zdjęciu, a mówię o cesze dotyczącej panelu Selective Tones, która w tym zdjęciu niekoniecznie robiła dobrą robotę. Przypomnę, że tutaj nam za mocno ściemniało całe zdjęcie. W innej sytuacji może sprawdzić się świetnie. I popatrzcie na to zdjęcie. Tutaj ekspozycja była robiona po prostu na twarz modelki i prześwietliło nam się jezioro. No, odbijało się słońce od niego, właściwie całe niebo zasnute chmurami, ale dość jasne, odbijało się w taki sposób intensywny, że się trochę prześwietliło. Ale zobaczcie, co się zaczyna dziać. W momencie, a jeszcze sobie wyłączymy winietę, bo to jest zło, to DxO Smart Lighting też wyłączymy, chociaż akurat działało na naszą korzyść, ale to jeszcze potem. Ale patrzcie, co się dzieje, gdy zaczynamy sobie cofać ten suwak Highlights. Zobaczcie, co się dzieje i jak pięknie odzyskuje to światła, prawda? A jeszcze możemy sobie właśnie włączyć DxO Smart Highlights i w tym akurat przypadku zadziałało to w ten sposób, że jeszcze bardzo mocno pomaga w odzyskiwaniu świateł. I tu możemy sobie troszkę cofnąć, żeby wyrównać, żeby nie było brzydko. Prawda, prawda? No i cóż, nie powiem, że tak się nie da w Silkypixie, bo się da. Tyle, że trzeba to zrobić po prostu inaczej. Trzeba wiedzieć też jak. Pierwsze, co musimy zrobić, to zmienić profil na Photo Style Camera Color Standard. Następnie wchodzimy w zakładkę Exposure, używamy Color Burn HDR. To już nam robi dość dużo dobrej roboty, ale dodajemy jeszcze do tego Highlights i już jesteśmy dość blisko, prawda? Możemy jeszcze cofnąć ekspozycję troszeczkę i zobaczcie, że bardzo w znacznym stopniu przybliżyliśmy się do tego, co w DxO zrobiliśmy jednym suwakiem. No tutaj należałoby jeszcze cienie rozjaśnić, jakby chcieć być jeszcze bliżej. No proszę bardzo, są inne kolory trochę, ale to na razie zostawimy. No jest dużo bliżej, prawda? Jeżeli chodzi o odzyskiwanie świateł, powiedzmy, że doszliśmy do takiego samego poziomu odzyskania. Także znów w DxO pewne rzeczy w niektórych sytuacjach możemy zrobić znacznie szybciej niż w Silkypixie. Czy to by znaczyło, że DxO jest dużo szybszym narzędziem od Silkypixa? Byłby to zbyt pochopny wniosek, bo to zależy od konkretnej sytuacji.
No ale idziemy dalej. Kolejną rzeczą, która mi się niewątpliwie podoba w DxO, jest coś, co się nazywa Color Rendering. Umożliwia nam to wybór spośród bardzo wielu profili kolorystycznych, w tym charakterystycznych dla konkretnych korpusów aparatów. Na przykład, zobaczcie, w tej chwili włączyły nam się Canon 10D, 20D, 300D i tak dalej. Natomiast wybór mamy bardzo duży spośród wszystkich najważniejszych firm, które zajmują się produkcją aparatów fotograficznych, więc to jest kolor dla Canona 1D, na przykład 1DS. A jeżeli chcemy zobaczyć, jakby to wyglądało dla Leiki M10D, bardzo proszę, trochę się różni. Włączymy sobie Nikona D3, D3S i tak dalej. Jest różnica? Jest różnica. A włączymy sobie Panasonica może, ponieważ to zdjęcie było zrobione Panasonikiem. Gdzie mamy Panasoniki? Panasoniki mamy tu. Proszę bardzo. O, tak. I już widzę na oko, że to jest podobne, bardzo podobne do profilu standardowego, który można sobie włączyć w Panasonicach. Oczywiście aplikuje się on wyłącznie do plików JPEG. Niemniej jednak w SilkyPixie, ponieważ SilkyPix obsługuje natywnie Panasoniki, też możemy sobie na rawie włączyć ten profil. Ja już sprawdzałem wcześniej, one nie są identyczne, ale są do siebie bardzo podobne. Mamy też możliwość wyboru kilku profili kolorystycznych klisz filmowych. Teraz się akurat włączyło Fuji Astia, jest jeszcze Fuji Provia 100, proszę bardzo, Fuji Velvia, Kodak Ektachrome, Ektachrome 64. Także pod tym względem mamy bardzo dużo możliwości wyboru. Jest to niewątpliwa zaleta, bo zawsze mieć więcej możliwości to jest zaleta, a nie wada. Kolejny element, który mi się w DxO Photolab 5 podoba, to jest panel HSL. To Wam pokażę na przykładzie innego zdjęcia, powiedzmy tutaj. I przypuśćmy, że będziemy chcieli sobie zrobić troszkę bardziej jesienne to zdjęcie, w związku z tym trzeba popracować nad ogólną tonalnością, głównie powiedzmy sobie obszarów zielonych. Nie będę się tutaj specjalnie jakoś wysilał nad super obróbką tego zdjęcia, chcę Wam po prostu pokazać na szybko, co można szybko zrobić, w jak prosty sposób. Przesuniemy to gdzieś w okolice żółci. Jeszcze, jeszcze, teraz już jest za dużo, bo się robi czerwone, więc troszeczkę cofniemy. O, może tyle? No, zobaczymy, tak? O, proszę bardzo. I tu możemy sobie jeszcze zmieniać zakres tych kolorów, nad którymi pracujemy. Troszkę się zmieniło. Możemy sobie porównać tutaj, jak było wcześniej, a teraz jest tak, ociepliło się, ociepliło się. Co możemy zrobić jeszcze? Możemy, myślę, troszkę zwiększyć saturację tych kolorów. O, tyle to może za dużo, ale może tyle. O, już się zrobiło troszkę bardziej jesiennie, prawda? Bo tak było wcześniej, tak było teraz.
No i proszę bardzo, w bardzo szybki sposób, jednym dosłownie ruchem, w dość istotny sposób zmieniliśmy charakter tego zdjęcia. Jeszcze raz przed i po. Pokażę Wam tylko dla porządku, że zakres zmian, który można wprowadzić, to jest właściwie nieograniczony. Można tutaj przejść zupełnie przez wszystkie krainy absurdu i wrócić do punktu wyjścia, ale przede wszystkim chodzi o możliwości, jakie daje ten program w zakresie zmian kolorystycznych, a te możliwości są rzeczywiście duże i robi się je w łatwy sposób. No okej, kolejna rzecz, która mi się podoba, to to, że każdy z tych paneli można sobie włączyć lub wyłączyć jednym klikiem. I to jest dobre, bo często chcemy zobaczyć, jak nasza obróbka zdjęć, czy też proces obróbki zdjęć wygląda bez jednego konkretnego elementu. A więc za to też niewątpliwy plus, bardzo fajne rozwiązanie. No i ostatnia rzecz. Ogólnie podoba mi się jakość obrazu, jakość tego, co robimy przy pomocy dxo Photolab 5. Zdjęcia są przyjemne, ten obraz jest ładny, ma w sobie coś takiego, co powoduje, że się właśnie przyjemnie na to patrzy. Trudno to mi bardzo jest zdefiniować, nie wiem dokładnie, o co chodzi w kwestii technicznej, ale generalnie rzecz biorąc zdjęcia otwierane w DxO wydaje się przynajmniej, że na pierwszy rzut oka zyskują. Coś już jest lepiej i potem, gdy poddajemy jakiejś obróbce, wszystko to dobrze wygląda. A więc ogólne takie wrażenie związane z pracą z tym programem jest pozytywne. Uważam, że to jest dobry program i w szczególności powinien się z nim zapoznać każdy użytkownik tych systemów, które nie są specjalnie dobre, jeżeli chodzi o pracę na wysokich wartościach ISO. Oczywiście głównie ze względu na genialną odszumiarkę, która po prostu jest najlepsza na rynku bezdyskusyjnie. A więc jak można podsumować dxo Photolab 5? Czy to jest dobry program i czy na przykład ja przesiadłbym się z mojego Silkypixa na DxO? To jest dobry program, ale jednak bym się nie przesiadł. To, co mnie trzyma przy Silkypixie, to również bardzo wysoka jakość wszystkich algorytmów oraz niesamowita precyzja, precyzja ustawień, precyzja regulacji, którą ten program oferuje. Niestety nie można powiedzieć, jak widzieliście, tego samego dxo Photolab 5. Tam troszkę tej precyzji, szczególnie w zakresie korekcji lokalnej, brakuje. I tak naprawdę jedyna wyraźna przewaga, którą widzę w DxO względem Silkypixa, to jest odszumianie, które jest kapitalne, genialne, fantastyczne i najlepsze na rynku. Przypuszczam, sądzę, mam taką intuicję, że Silkypix pracuje nad kolejną wersją swojego programu z unowocześnionymi, zupdate'owanymi algorytmami odszumiarki i też będzie świetna. Czy będzie nadążać za wiodącymi, takimi jak DxO?
Zobaczymy i zobaczymy, czy w ogóle moja intuicja się sprawdzi. Na chwilę obecną, pomimo wszystko, nie przenoszę się na dxo Photolab 5, zostaję w SilkyPixie. Niemniej zdecydowanie warto sobie ten program ściągnąć i sprawdzić, bo może się okazać, że dla Was jest to świetne, a może i nawet najlepsze rozwiązanie, bo program ten ma swoje niewątpliwe zalety i ma ich zdecydowanie więcej niż wad. Przypominam o możliwości zasubskrybowania kanału, przypominam o możliwości sprawdzenia cen sprzętu, który rekomenduję w serwisie Ceneo. Sprawdźcie sobie oferty poszczególnych sklepów. Przypominam też o możliwości postawienia mi kawy. Dziękuję serdecznie, do następnego razu. Cześć.